Ostrożnie.
Ta, okej. Dobra, ja zacznę.
Aha.
Cholera! Twoja kolej.
Okej. Mam rzucić?
Ta.
Bum! Ha! Wrodzony talent.
Fuks!
Nieprawda!
Miałaś fuksa. <laughs>
Dobra, spadaj, zaczynasz kozaczyć. Zobaczymy. Cholera!
Tragedia.
Okej. Jest remis.
E, e, nie, nie, rozwaliłem cię.
Jak to ty mnie rozwaliłeś? Przecież mamy remis!
Ta, dobra.
Przyjdzie dzień, kiedy dzieci znów będą dziećmi. Chodźmy.